Zostanę, gdy dorosnę, prześladuje mnie ta myśl. Na ulicy, w domu, w szkole i po nocach mi się śni. Jak mam w brzmi Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie Gdzie wstąpią kariery drzwi Piosenkarką będę może Mam szalenie mocny głos Kiedy śpiewam to zagłuszam Obgłos wońskich trąb Moje solo wciska w glebę Ja mam power, ja mam Trzy Być aktorką czy modelką, bo uroda atut mój Ekran daje sławę wielką, bieg zaś czołom strój Ochy, achy, uwielbienie, że zazdrości innych pań Pan maskowy wyróżnienie dyplom wciąż na ścianie mam Nie wiem, nie wiem, nie wiem nie, co mam robić i kim być A tymczasem niech mi ta kieszonkowe nowe da. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, może coś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, wciąż jak mandra muszę Nie wiem.